Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy wegańskie burrito. Listę składników będziecie mieli w opisie filmu. Rozpoczynamy od zmiksowania dwieście czterdzieści gramów czerwonej fasoli z puszki odsączonej z zalewy. Ja sobie zmiksuję tylko połowę, bo jak połowa będzie w kawałku, będzie ładniej wyglądała później w efekcie końcowym. Czyli dwieście czterdzieści gramów czerwonej fasoli. Zakładamy pokrywę z miarką. Rozdrabniamy dziesięć sekund na obrotach sześć. Przekładamy do innego naczynia i odstawiamy. Zrobiła nam się taka fasolowa pasta. Ja przełożę do miski, w której mam resztę fasoli. Opłukać naczynie miksujące. Ja myślę, że nie ma takiej potrzeby. I do naczynia wkładamy osiemdziesiąt pięć gramów czerwonej cebuli przekrojonej na pół. Dodajemy dwa ząbki czosnku. Dodajemy sto dwadzieścia gramów zielonej papryki bez gniazd nasiennych pokrojonej na kawałki. Dodajemy sto gramów batata pokrojonego na kawałki. Dodajemy sto gramów marchewki pokrojonej na kawałki. I będziemy wszystko miksować. Podczas pracy wkładamy kopystkę. Całość rozdrabniamy cztery sekundy na obrotach pięć. Posiekane jest w taki sposób.
Do całości dodajemy teraz sto pięćdziesiąt gramów pieczarek pokrojonych w plastry. Dodajemy dwadzieścia gramów oliwy z oliwek. Zakładamy pokrywę z miarką i podsmażamy pięć minut, sto dwadzieścia stopni, obroty dwa. Do podsmażonych warzyw dodajemy zmiksowaną wcześniej fasolę, czterdzieści gramów koncentratu pomidorowego, sto dwadzieścia pięć gramów kukurydzy konserwowej odsączonej z zalewy, jedną drugą łyżeczki papryczki chili suszonej w płatkach, czyli pół łyżeczki papryki chili, jedną łyżeczkę papryki słodkiej mielonej, jedną czwartą łyżeczkę kminu rzymskiego mielonego, jedną czwartą łyżeczki kolendry mielonej, nie mam akurat, więc nie dodam, pół łyżeczki oregano suszonego. Zakładamy pokrywę z miarką i całość jeszcze gotujemy siedem minut, dziewięćdziesiąt pięć stopni, obroty wsteczne jeden. Zdejmujemy teraz miarkę i gotujemy kolejne sześć minut, dziewięćdziesiąt pięć stopni, obroty wsteczne dwa.
W razie potrzeby należy przedłużyć gotowanie o około minutę lub tak jak będzie Wam konsystencja już pasowała. Dodajemy trzy czwarte łyżeczki soli oraz jedną drugą do łyżeczki pieprzu czarnego mielonego. Ja dodaję pół łyżeczki. Wymieszać całość kopystką i przełożyć do innego naczynia, aby odstawić do ostudzenia. Wygląda to tak. Ja, żeby sól z pieprzem ładnie się połączyła, wrócę jeszcze do kroku, kiedy się to podgrzewało. Przestawię czas na minutkę i jeszcze podgrzeję, mieszając. Po tym czasie całe danie przełożę do miski i będziemy już zawijać tortillę. Czyli teraz jesteśmy w tym kroku, gdzie przekładamy farsz do osobnej miski. I teraz tak, normalnie farsz powinien sobie stygnąć około godziny. W tym czasie można przygotować z tego samego przepisu salsę pomidorową z ananasem do dania. Ja ten krok pominę, dlatego od razu owinę sobie tortillę farszem i podpiekę ją na grillu elektrycznym. Tu w tym przypadku omijam salsę pomidorową z ananasem i jestem już w punkcie pięćdziesiąt cztery na pięćdziesiąt siedem, gdzie na każdym placku tortilli o średnicy dwadzieścia cztery centymetry układamy równomiernie dwie do trzech łyżek nadzienia. Następnie można wyłożyć po czubatej łyżce majonezu, posypać liśćmi mięty i zawinąć w rulony, chowając brzegi tortilli do środka, więc ja to teraz zrobię. Majonez sobie pominę. Będzie troszkę zdrowsze.
Mhm. Brzegi tortilli chowamy do środka. Hop, hop. Możecie to zawinąć na taki koszyczek, a można też jak gołąbka. Forma już jest dowolna. I teraz zawinięte burrito podsmażamy na suchej patelni grillowej z każdej strony około minuty. Ja zamiast na patelnię grillową włożę to na rozgrzaną, na grilla elektrycznego rozgrzanego. Nie będę musiała dzięki temu tego przekładać. Ładnie nam już skwierczy. Widzimy się więc za minutkę, jak troszeczkę się zrumieni. Tortilla jest już podsmażona. W międzyczasie zwinęłam drugą, tym razem identycznie jak zwija się gołąbki, schowałam brzegi, a nadzienie jest w środku. A tu spróbuję przekroić, żeby Wam pokazać środek, chociaż jest bardzo gorąca. Z wierzchu chrupie, a w środku wygląda tak. No jest bardzo gorąca. O, nadzienie jest, mm, pachnie przepięknie. Mm, udało mi się ugryźć. Prawdziwa meksykańska uczta. Mm. Bardzo Wam polecam. Świetna. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, będzie mi bardzo miło, jak właśnie to zrobisz. No i zapraszam wszystkich do następnej podróży. Do zobaczenia.